Dobiega końca listopad, a to najwyższa pora, aby zgodnie z obietnicą sprawdzić, co dzieje się na budowie stadionu przy Alei Unii. Ze mną jest pan Marek Rosa, kierownik kontraktu firmy Mirbud. Panie Marku, kolejne cztery tygodnie prac za nami. Widzimy, słońce świeci, pogoda dopisuje. Czy prace przebiegają zgodnie z planem?
Tak, pracę realizujemy zgodnie z harmonogramem, nie mamy żadnych opóźnień.
To proszę powiedzieć, co przez te cztery tygodnie ostatnio od czasu naszej ostatniej rozmowy udało się zrobić tutaj na obiekcie.
W miesiącu listopadzie wykonaliśmy palowanie pod oczepy dla trybuny południowej i trybuny wschodniej. Wykonaliśmy praktycznie wszystkie fundamenty dla trybuny południowej. Rozpoczęliśmy również pracę kanału technologicznego dla trybuny wschodniej i trybuny południowej.
Jak widać, pojawiło się też zgodnie z zapowiedziami sporo cięższego sprzętu.
Tak, pojawił się już dźwig, jak również mniejsze ładowarki teleskopowe tutaj do, do przenoszenia materiałów.
I czy w najbliższym czasie kolejne sprzęty tutaj zjawią się przy Alei Unii?
W miesiącu grudniu raczej się nie pojawią większe sprzęty, ponieważ tutaj jesteśmy ograniczeni terenem, mamy mało dosyć miejsca. Realizujemy te prace, staramy się realizować przy pomocy tego sprzętu, który tutaj widzimy.
To w takim razie jakie plany są, jeżeli chodzi o ten miesiąc grudzień, który teraz się rozpoczyna?
W miesiącu grudniu planujemy kontynuować roboty żelbetowe, fundamentowe dla trybuny wschodniej. Kontynuować będziemy również pracę przy kanale technologicznym dla obydwu trybun. Rozpoczniemy izolację termiczną kanału technologicznego oraz również zaczniemy zasypki fundamentów.
Ile osób w tej chwili tutaj średnio codziennie pracuje przy budowie stadionu?
Aktualnie pracuje około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pracowników.
I to już jest ta liczba docelowa, czy tutaj w tym zakresie też jeszcze są jakieś zmiany przewidziane w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie również planujemy zwiększyć tutaj obsadę. Uporamy się tutaj z robotami ziemnymi, z wykopami, z masami ziemnymi i wtedy otworzą nam się kolejne fronty.
A co, jeżeli chodzi o trybunę północną, bo to gdzieś też temat, który cały czas interesuje kibiców.
Trybunę północną aktualnie cały czas dla Trybuny Północnej wykonujemy projekty. Trwają uzgodnienia, uzgodnienia z P Z P N-em. W najbliższym czasie również będą uzgodnienia z policją.
Mhm. Rozumiem, że generalnie prognozy są sprzyjające i w najbliższym czasie nie przewidujecie żadnych wymuszonych przerw w pracy.
Tak, na tą chwilę nie planujemy żadnych przerw, temperatury nie, nie, nie spadają poniżej zera, także nie wpływają na termin.
Przerwa świąteczna dla osób tutaj pracujących będzie długa w tym roku?
Część prac na pewno będziemy wykonywać i kontynuować, ale część tutaj pracowników na pewno będzie na urlopach.
Czyli można powiedzieć, że na razie z pana punktu widzenia kierownika kontraktu ze spokojem tutaj pilnuje pan postępu tego, co się dzieje.
Tak, na tą chwilę, tak jak wcześniej wspominałem, jesteśmy w harmonogramie i nie mamy żadnych opóźnień. Wykonujemy w tej chwili słupy na pierwszej kondygnacji do, do, do stropu pod trybuny. Tutaj widzimy na trybunie wschodniej wykonujemy ściany kanału technologicznego. Tutaj również wykonujemy kanał technologiczny dla trybuny południowej.
To tyle, jeżeli chodzi o listopadowy meldunek z budowy stadionu przy Alei Unii. Gościem Ł K S T V był Marek Rosa, kierownik kontraktu firmy Mirbud, a my oczywiście za miesiąc pojawimy się z kamerą ponownie, aby przedstawić kolejne postępy na placu budowy. Oglądajcie Ł K S T V.